Strony Bartek. Dzisiaj będziemy oglądać kompilację ludzi, którzy mieli tylko jedno zadanie i je skiepścili. Ja mam trzy życia, żeby się nie zaśmiać. Możecie grać z nami, ze mną w sumie. dziesięć lajków, jedno serduszko więcej dla mnie, chociaż... <laughs> Oj, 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 to będzie źle. Już nie przedłużam. No, coś tu na pewno poszło nie tak. Ale dobrze, że... Dobrze, że... No dobra. Jednak coś się stało. Myślałam, że wyjedzie na prosto mi. Hmm, wyjedzie na prosto. No, takiego czegoś bym nie chciał w domu. Bo podłoga zalana, potem jeszcze trzeba płacić za wodę. Tak. No. <laughs> Jakbym był takim pracownikiem, to bym dawno został już wylany z pracy. Tak jak wylały się, tak jak wylało się te wino. No. Dobra, Adam Mał... Nie, czekaj. Szczęsny będzie obroni Szczę... A, myślałem, że coś się nagle potoczy, że Szczęsny obroni. Dobra. Idą z jakąś belką ważną chyba dla nich. Yy, z dwoma, z trzema chyba, ta, nawet więcej. No, w taką wichurę to radziłbym nie wychodzić z domu. Naprawdę. Ktoś miał dziś zły dzień. No. <laughs> O nie. O nie. Ale to mógł musi boleć. O nie. Oj. Ta jeszcze się niech na niego sypie. No. Jeszcze lepiej. Oj, oj. No to są jak nie tysiące złotych. Nawet więcej. Ten człowiek mm, nie przestrzega B H P. <laughs> To na pewno. <coughs> No. Mieli jedno zadanie. Nie, proszę, nie spuszczaj tego. Nie, <laughs> no nie rób mi tego. No chłopie, miał... O kam, o kant. Kant żeś to... Ach, nawet nie będę mówił, jacy ludzie są głupi niektórzy. Mm, zaraz się pewnie zapali to, co ten. No, oczywiście. Mm. No i po co? Żeby mieć wyświetlenia. Po co ci te wyświetlenia?
Mm, super. Bum, wszystko leci.
Oj, babka.
No, ja bym wolał tu jakiegoś architekta czy majstersztyka przywołać, a nie samemu robić, bo potem masz cały dom zalany. Albo na przykład tu. Idziesz sobie z kolegą, robisz, budujecie sobie dom, stawicie komin, a tu nagle takie coś się odwala i macie dziurę w dachu. Rozumiecie to? No ten dziadziuś tego chyba tam z tyłu nie przetrwa. Albo to auto. <laughs> Z jaki on jest głupi! Jaki on jest głupi! Nie, no. <laughs> To miesz, miesz. Taki głupie, że aż śmieszne, no. Dobra, ale to widziałem. No nie, super. Masz jed- takiego jednego przyjaciela, który ci zawsze wszystko musi zrobić.
Tilín, vaya Tilín, wow, Tilín, a la mierda, Tilín.
No, tego już nie przetrwa to auto.
Oh, Tilín, <laughs> oh.
Oj, to nie jedno auto!
A ideia do governador André Puccinelli é cobrar de quatro a cinco reais de pedágio a cada oitenta quilômetros de estrada.
Ja bym miał po tym zawał serca. <laughs> Nie po tym telefonie, tylko po tamtej babce.
Dame otra.
Jak był, oczywiście bym tą, był tą babką.
No, no.
<laughs>
Uh, me rompiste la pija.
Mam dwa życia, no nie wytrzymam. Mam. Co to jest? Są jakieś szklanki? Jak mogłem na takim czymś się zaśmiać, no? Przypomnę wam tylko, że na czterdzieści subskrypcji pokazuję twarz. dwa tysiące dwudziesty czwarty, yy, dwudziesty, cztery lata temu. Takie coś zrobił ktoś cztery lata temu. O! To ja, gdy próbuję jakichś rzeczy manualnych. No, z moim kolegą. No, to nie wyjdzie. Gdy chcesz kupić majstersztyka, tymczasem majstersztyk.
Dobra, on wyje... Ile pieniędzy musieli stracić. No i pojechał. A to już widziałem. Okej. Silnik. Co tu się stanie? Silnik jest ciężki, ale nie... Co jest? Co jest? Oni mają potem w ogóle całe plecy zniszczone, dlatego są tacy mali. Bo im te rzeczy przygniatają i im się w ogóle tam niszczy wszystko w plecach.
Hey! Can you reverse? Reverse, bruh.
No tutaj odszkodowanie musiało być duże. Chciał się popisać, tak? Chciał się popisać.
Please fall off.
Jak? Ja rozumiem, że to jest postawione prawie pod kątem. Ale jak? Ja się... No tamto ma zła... Co jest? On żyje. Czy... No, nogi powinien mieć złamane. Dlaczego oni... To trzeba mieć specjalną przyczepę. No nie, to nie zadziała. A tu jest ta dalsza część tych kubków? Nie, już myślałem. Chociaż może... Nie wiem. Tu są papiery? Nie, już nie. No! Po prostu... Nawet nie będę się tłumaczył, chyba widzicie. Dokładnie, koniec odcinka. Więc jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby było miło, a ja już nie zanudzam. Do następnego.